Hejka wszystkim, tutaj Tomkozord, a to jest kolejny odcinek z Zeusa Pana Olimpu.
Zbudujcie mi stos, mógł smażyć przyjaciół.
E, mamy nasze miasto Mykeny, tak zwane Mykeny, Mykeny. Musimy się bronić przed najeźdźcami z Aten i z Knossos, dokładnie tak. No i Sparta. Sparta chyba nie brała jeszcze udziału w tym konflikcie z nami, więc powinno być okej. E, dobra, e, robimy hoplitów. Mamy połowę już e, za sobą tych hoplitów. E, Będziemy mieli ponad to spokojnie. Bez problemu. Możemy w takim razie zbudować kilka domków. Atrakcyjna okolica. Ja wam dam atrakcyjną okolicę, proszę bardzo. Proszę was bardzo, kolegowie, przyjaciela. Yy...
Moi drodzy, czcijcie mnie, że wasi żołnierze walczyć będą z wielką siłą.
Dobra, Atena, idź sobie stąd. Nie chcę cię. Atena, proszę cię, idź sobie. Dobra. Yy... Klik. No! Ugh. A tutaj, tutaj jest. Tutaj, tutaj też jest. Tutaj też jest. No i tutaj również. Czyli problem jest tylko z tym jednym miejscem. Obrócimy. Może tam się uda jeszcze wcisnąć jakiś park. O. Albo nawet pomnik. Zobaczymy. Jakby był pomnik, to by załatwił nasze problemy. Oczywiście nie może być za łatwo dla nas. Ale chyba tamten pomnik w tamtym miejscu też powinien działać.
Jak mogę być strażnikiem bez
No tutaj parki mogę zbudować. Nie wiem pojęcia dlaczego dokładnie, ale... Ale parki mogę. No dobra. No dobra, to tutaj rzucimy sobie pomnik sportowców w takim razie. O, w ten sposób. Tak i tutaj powinno być ok. Właśnie. Jest świetnie.
Stąpiłem właśnie swoją.
E, problemy, bezrobocie. Duże bezrobocie, o proszę. Pewnie dlatego. Już po problemie? No i po problemie. E, Krzych mi mówił, pisał, krzyczał, że tutaj mam za dużo tych ziomków. Zobaczmy, jak to funkcjonuje. Nie. Stoi jeden na drugim po prostu.
Męka małego ludu zamieni się wkrótce w silną, twardą monetę.
Wszystko jest w porządku. Tak, wszystko powinno być okej. Tak, jest wszystko w porządku. Krzych panikowałeś za bardzo. Dobra. No, mamy tutaj uzbrojonko. Mm. Uzbrojonko zrobimy też tutaj. Sru. Magazyn na uzbrojenie. I tutaj rzucimy zdobądź uzbrojenie również. A tutaj utrzymam minimalny zapas, czyli najpierw to opróżnimy.
Tego pana znaczenie.
<laughs> Czy tutaj świątynia Ateny by się zmieściła?
Moi drodzy, czcijcie, że wasi żołnierze walczyć będą z wielką siłą.
To jest pytanie. Hmm. W ten sposób pobłogosławiłaby te wszystkie, te wszystkie szopki pasterzy i mógłbym plantatorów, może nie plantatorów, tylko e, oliwę, dzielnicę z oliwą tutaj przenieść. To by było dobre, to by, to ma sens generalnie, mi się wydaje, no, to by było okej. Okay. Jak tam podatki? Podatki, wszyscy płacą podatki. Muszą wszyscy płacić podatki, bardzo dobrze, bardzo dobrze. O, tutaj. Uzbrojenie, czekamy na uzbrojenie tylko, dobra, to przyspieszymy oczywiście. Rzucę nam trochę uzbrojenia więcej i to powinno wystarczyć. Mamy już jakieś wino? No dobra, to zrobimy tak. Teraz wino powinno tutaj dotrzeć. Właśnie, dociera.
Zbudujcie mi stos, abym mógł smażyć na nim moich przyjaciół.
Pierwsze, e, pierwsze dzbany wina. Myślę, że możemy sobie zwiększyć produkcję tego wina o jeszcze jedną, e, jedną wytwórnię tego wina. Chociaż mamy idealne, idealne zero. Hmm. Tak się zastanawiam, czy chcę zmienić to na nie idealne, nie zero. Może tutaj zrobić po prostu drugą dzielnicę i wtedy będę bardziej poszaleć z...
Jak mogę być strażnikiem bez
Tak, to jest chyba dobry pomysł. Poszalejmy trochę bardziej z ludnością. Tym bardziej, że pewnie będziemy musieli zrobić to i tak.
Zbudujcie mi stos, abym mógł smażyć na nim moich przyjaciół.
O, bo pewnie jakieś tiery będzie trzeba zrobić i tak dalej. Dobra, tutaj, początkowo.
Czy ktoś widział moją włócznię? Jak mogę być strażnikiem bez włóczni?
Mała dzielniczka. Mała dzielniczka z jednym spichlerzem.
Zstąpiłem właśnie z Olimpu.
Chyba za dużo miejsca nawet dałem. Nie, idealnie.
Zbudujcie mi stos, abym
Moi drodzy,
Super.
mógł smażyć na nim moich przyjaciół.
czcijcie mnie,
Ktoś
Atena potem.
że wasi
widział moją włócznię?
Potem.
Jak mogę być strażnikiem bez włóczni?
żołnierze walczyć będą z wielką siłą.
Pamiętaj, Atena, uspokój się. Ja zrobię ci świątynię. Zobaczysz. Tylko daj mi jeszcze chwilę.
Czy ktoś widział moją włócznię?
A muszę się do tego przygotować odpowiednio.
Jak mogę być strażnikiem bez włóczni?
O, w ogóle planuję kupić kamerkę e, internetową, żebyście widzieli moją parszywą mordę, ale e, może macie jakieś propozycje, gdzie kupić, jak kupić, po co kupić, którędy kupić. Widziałem jakąś jedną dobrą już, podobną, podobno dobrą. E, I może, może macie jakieś inne pomysły, może jakieś sugestie. Dawajcie znać w komentarzach, bo z chęcią bym pokazał mój ryj. Nie wiem czemu, ale, ale myślę, że Let's Play na tym za bardzo nie ucierpi, jak będziecie widzieć moją mordę.
Zbudujcie mi stos, abym mógł smażyć na nim moich przyjaciół.
A no, dajcie znać, może, może no, na pewno nie we wszystkim będę to robił, bo a w grach, w których może to mieć jakieś znaczenie, tak? Bo W takim Zeusie nie wiem, czy to ma znaczenie, żebyście widzieli mój ryj, ale w jakichś grach mm, ty, w stylu próbowałem robić mm, Tifa, no, to tam było widać na moim ryju takie skupienie i to może być fajne.
Więcej dowiesz się o człowieku po godzinie niż po roku rozmowy.
Albo jakieś horrory może zacznę grać, zobaczymy, nie wiem. Ja, ja horrorów nigdy nie grałem, ale w horrorach jest pełno e, emocji takich, nie?
Zstąpiłem właśnie z Olimpu. Czegoś widział Jak mogę być strażnikiem wodza?
A ja jestem generalnie osobą strachliwą, więc będziecie mogli się za nie ponabijać dodatkowo. Myślę, że to może bardzo fajnie wyjść. No nic, piszcie, co o tym myślicie, co uważacie. O, no i tyle, no i tyle. I gramy dalej w Zeuska, nie ma co. O, druga dzielnica nam wymiarowa wyjdzie, czyżby? Czyżby to było takie cudowne? Czyżby to było takie piękne? Raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Zbudujcie mi stos, abym mógł smażyć na nim moich przyjaciół.
O proszę. No dobra.
Zstąpiłem właśnie z Olimpu.
O, osiem domków, czyli dwadzieścia, sto sześćdziesiąt. No dobra. Pełnowymiarowa dzielnica w takim razie. Cudownie. Tutaj myślę, że damy tylko wam żywność. Na razie. Przynajmniej. Nie potrzebujecie nic więcej na razie, panowie.
Jak mogę być strażnikiem wodza?
Obywatele moi, dzielni, grzeczni, cudowni.
Zbudujcie mi stos, abym mógł smażyć na nim moich przyjaciół.
O, no podatki, pewnie, że podatki. Pewnie, że punkt naprawczy. Klik, e, pewnie, że wodonosiciele już w tym momencie. Możemy ich e, rzucić. To co rozpoczyna najazd. Dobra, my rzucimy sobie żywność.
Właśnie z Olimpu.
My rzucimy sobie tutaj domki. O, źle. O, o, i w ten sposób. Dlaczego w ten sposób? Bo tutaj będę mógł zrobić... Albo nie, bo będzie za daleko. Oczywiście, że nie. Dobra, w takim razie sobie usunę tutaj te dwa domy. I tu będzie miejsce na teatr. A dobra, trzy muszę usunąć. Ech. Lech. No nic, trudno. Trzy domy usuniemy. Te domy też usuniemy. A, i teraz idźcie sobie na chwilę. Dobra. I teraz powinno być cudownie, najle-, najlepiej jak tylko może być. Tak? Czy to jest... Jest cudownie. A, teraz tak. Gimnazjum. Gym, gimnazjum. Gimnazjum już zarzucone. Możemy też strzelić wam pomniczek gdzieś na środku.
Moi drodzy, czcijcie moje że wasi żołnierze walczyć będą z wielką siłą.
Atena! Idź sobie. Nie chcę cię. No tak to jest z kobietami. Jak, jak nie chcesz, to, to ci męczę dupę, a jak się rzucasz, to, to, to nie, nie, ja do ciebie nie przyjdę. Nie będzie tak, nie, nie. No tak to jest właśnie. No nic. To trzy tysiące ludzi. Doskonale. Doskonale. Gdzie mój pomnik? Dawać mi mój pomnik za... No, ludzi. Co to ma być? Co to ma znaczyć?
Mm. sześć miesięcy, dobra, to jeszcze będzie jeden komunikat. Mam nadzieję przynajmniej. Powinien być jeszcze jeden komunikat, że będzie takowy, takowe wydarzenie, jakim jest najazd wroga. A, a, tu magazyny są pełne. Tutaj magazyny też mamy zapełnione, więc jest dobrze, jest całkiem ok. Estetykę wam, estetyki jeszcze potrzeba wam. Ciule. Wredne. Tylko byście potrzebowali parków jakichś innych. No tutaj widać, że coś potrzebuję.
Mykeny to potęga.
No i pięknie.
Atlantom nie udało się zniszczyć naszego miasta i jak na razie wycofali się.
I się nie uda.
Niestety, naszym greckim ziomkom nie powiodło się tak jak nam. Sparta i Ateny są teraz we władaniu Atlantydy. Tylko my możemy przeciwstawić się okrutnym Atlantom.
Odbijemy. Oczywiście odbijemy.
Bez sprzymierzeńców dumnie walczymy z Atlantami. Nadszedł czas kontrataku. Baza Atlantów w Knossos ma kluczowe znaczenie w ich operacjach na terenie Grecji. Bez tego ważnego przyczółka wojskom Atlantydy trudniej będzie prowadzić wojnę na Morzu Egejskim, przynajmniej przez jakiś czas. Niestety Knossos ma silne fortyfikacje z ziejącymi ogniem wieżami, którego płomienie zdają się przyklejać do celu i nie da się ich ugasić, zrzucić ani zdusić. Oczywiście mądrzy olimpijczycy są po naszej stronie. Hermes znalazł sposób na osłabienie obrony wroga w Knossos.
Hmm.
Mówił o czymś, co zwie się orychalkiem. Cokolwiek to jest. Powiedział, że musimy znaleźć dzielnego i silnego bohatera, który wykona jego plan.
Czyli Herakles zapewne. Mm. To wiecie co, ja tutaj po prostu już usunę ten domek, bo to prawdopodobnie będzie Herakles.
Moi drodzy, czcijcie mnie, a sprawię, że wasi żołnierze walczyć będą z wielką siłą.
Dobra, Atena, zajmiemy Ateny. Dobrze? Zajmiemy Ateny i pierdolę ci taką świątynkę, że będziesz szczęśliwa, okej? Może być? Tylko mnie już nie męcz, proszę cię. Atena. Peace. Tutaj estetyka musi być poprawiona. A więc staw, staw rybny, dwa razy na pas jakiś tam jest super. Dwa stawy rybne. Rybne. Mm. Nic. Czekamy na pomniki w takim razie. Pomnik zwycięzców będzie najszybciej możliwy do zdobycia prawdopodobnie. A, tu, szpital. No tak. Przyda nam się jakiś szpital tutaj. No, będzie okej. Higiena jest niemal idealna. Doskonale.
Pozdrowienia, śmiertelniku. Mam dla ciebie ważne zadanie.
Achilles. Achilles. Okej, Achilles. To się nie spodziewałem Achillesa.
Wino, uzbrojenie, Hefajstos, wszystko zbudowane. No problemo. No problemo w takim razie.
Moi drodzy, czcijcie mnie, że wasi żołnierze walczyć będą z wielką siłą.
Potrzebujemy tylko więcej. Tutaj zdobyć o, wina. W takim razie. Mamy dużo tych żołnierzy? W zasadzie chyba ich rzucę na Ateny w takim razie, bo tutaj Ateny są dosyć słabo bronione.
Właśnie z Olimpu.
Więc weźmy wszystkich, rzućmy się na Ateny. Tak. Dwa nasze oddzieliki, znaczy dwie te, o, tych dwóch ludzików wysłaliśmy. Na tym przynajmniej tak wyglądało. O, to powinno wystarczyć, mam nadzieję. Zobaczmy, jak tam żywność. E, nie zdobądź, broń się Boże, absolutnie. Tutaj na razie nie przyjmujmy nic. Tutaj możemy cię przyjąć. Uzbrojenie możemy przyjąć, ale nie w dużych ilościach na pewno. Pobiliśmy Ateny. Cudownie, Ateny są rozgoryczone, ale to nic. Damy wam trochę rzeźb. Będziecie szczęśliwsi. Macie jeszcze cztery uzbrojenia, żebyście, wiecie, żebyście troszkę tutaj jednak się bronili. Mimo wszystko potrzebujemy, yy, żebyście się bronili tutaj dobrze. I tutaj zaraz zbudujemy świątynię Ateny. A żeby to zrobić, musimy mieć... To rozpoczyna najazd dziennie. Rozpoczyna najazd dalej, proszę bardzo. Ateny są dalej rozgoryczone, ale to nic. Achilles. Achilles potrzebuje jeszcze uzbrojenia. No dobra. Mhm. Zajęliśmy, czyli możemy postawić pomnik. Rzucimy pomnik w tym miejscu, bo wtedy o... powinien się o, objąć wystarczającą ilość domków, właśnie jak teraz na przykład. Mhm. Bezrobocie, spore bezrobocie. O, o w mordę. Dobra, normalne płace w takim razie. O, dalej.
Zbudujcie mi coś smażyć na nim moich przyjaciół.
My tutaj moglibyśmy już zrobić tą przemeblowanie lekkie. Jakoś tak? Jakoś tak. Czyli tutaj e, ścieżka w tą stronę. Opa. I tutaj zrobimy sobie zrobimy sobie tutaj mnóstwo runa. Mnóstwo runa i e, tłocznie. Tutaj będą no, tłocznie koniecznie. Tam mogą zostać drzewka plantator, plantatorów, ale tutaj muszę być tłocznie, dlatego... O, mleczarnię też musimy zrobić, ok. Czyli stąd usuniemy e, szopy, pasterzy, a tutaj postawimy te szopy. Czyli tutaj postawimy dwie, bo tutaj mamy dwie.
Klik, klik. Dokładnie tak. I tutaj postawimy dwie mleczarnie. Klik, klik. I kozy. Więcej kos. Więcej kus. Więcej. Doskonale. I tutaj owce też, dobra. E, myślę, że możemy zrobić tutaj sobie w takim razie tłocznie. Zrobimy sobie, powiedzmy, ile tu jest tych tłoczni. Dwie tłocznie. To zrobimy sobie tutaj jeszcze. E, raz, dwa, trzy, cztery. Mm, jedną szopkę. I tutaj będzie prywatne, osobiste. E, plantatory, tak.
Moi drodzy, czcijcie mnie, że wasi żołnierze walczyć będą z wielką siłą.
E, e, domek plantatorów, osobisty. Tylko dla ten, tylko dla ten. E, nie będę robił ścieżki chyba tutaj, bo Atena może pójść w złą stronę. To by mi nie pasowało. Zresztą zobaczymy. E, w Knossos duża ta armia, masz dwa ludziki, dobra. O, to już jest całkiem sporawo, więc wiecie co, ja tutaj sobie zapiszę. To jest... Jak to ja zapisałem ostatnio? Ostatnia kampania, tak. E, drugi zapis damy. O. Dobra. Dobra, weźmiemy sobie naszych ludków powoli. Wyjdźcie. Walczcie w obronie miasta, moi żołnierze. Walczcie. Tutaj moi hoplici. Dajcie jeszcze mi tutaj jeden oddział. Natychmiast. Jeden oddział hoplitów, jeszcze jeden. Dobra, i teraz kamieniarze. Kamieniarzy damy tak. Tylu. Czyli pracownicy, nie szkodzi, musimy walczyć najpierw uchronić nasze miasto przed wielką katastrofą, a potem będziecie się martwić. Yy, srebro, brąz, to. Chociaż tak, to też. I teraz na mury. Na mury, panowie.
Ruch jest dziki i zawzięty.
No, tutaj już mamy coś.
Mogłem zostać w domu i być posłańcem, tak jak radziła mi mama.
Tutaj... Hefajstos, wyślij swojego leniwego Talosa. No, trochę ich tu się zebrało, nie powiem, nie powiem. Dobra. Hoplici jeszcze. Gdzieś tutaj. Dobra. Co moi...
Będziemy potrzebować dużo szczęścia, by zwyciężyć w tej walce. Oby Tyche nam pomogła.
Pomoże, pomoże, nie bójcie się. Musicie walczyć dzielnie. Gdzie jest Talos? Gdzie jesteś ty? Jaki dziad? Znowu spierdzielił mi stąd. Hefajstos. Grabisz sobie, człowieczku.
Wróg jest, wróg jest dziki.
Dobra, wszyscy. Pełna agresja. Pełna agresja przede wszystkim. Napierdzielać.
Słaby Wróg jest dziki, wróg jest dziki, zaklęty. Ten przeciwnik jest zdołali zwyciężyć. Będzie to co najwyżej zwycięstwo pyrrusowe.
Jakie pyrrusowe, wszystko było cudownie. Bardzo dobrze nam poszło. Obrona.
Ten przeciwnik nie zmusza nas do dużego wysiłku. Niedługo będą mogli nazywać nas zwycięzcami.
No teraz możecie tak mówić, ale wcześniej to srałeś, kolego. Dobrze jest, jest fajnie. Udało nam się pokonać przeciwnika. W takim razie możemy wrócić z produkcją wszystkiego. No i świetnie. Eee, Ateny. Ja bym zrobił właśnie jednak mimo wszystko kultownię, żebyśmy po prostu szybciej zrobili świątynię Aten. Eee, świątynię Ateny. A możemy jednocześnie sprzedawać tutaj rzeźby im, co nam da duży dochód. Bardzo duży dochód. Ja, ja chcę mieć duży dochód. Zrobimy sobie jeszcze tutaj dwie pracownie rzeźbiarskie. Prac-, potrzebni pracownicy. No dobra. W takim razie zbuduję wam tutaj jeszcze trzy domy. E, albo, e, albo dwa domy. O, albo tak zrobimy. O! Tak, bo nie będę potrzebował już więcej domów. E, znaczy, nie będę potrzebował więcej miejsca. E, dobra. I jak to wygląda? Możemy już działać ze świątynią Ateny. E, obrócimy ją, żeby drzewka oliwne były z tamtej strony. Wrzucimy mniej więcej tak. No i świetnie. A, mamy to ten, do wyrzutu. Potrzebujemy jeszcze drewna, dlatego napadniemy również na Spartę, która jest pełna szacunku dla nas, ale będzie jeszcze, jeszcze pełniejsza szacunku, jak ją zajmiemy. Oczywiście. Dobra. Oczywiście wysyłamy naszym sojusznikom na pomoc prawie w... A, walić to wszystkie oddziały. Wyślij, musicie pomóc Atenom. Ateny dadzą radę się bronić, czy nie? O to jest pytanie, o to jest pytanie. A mam nadzieję, że tak. Hmm.
Mam nadzieję, że wkrótce się ruszymy. W tej zbroi wszystko jest.
Myślę, że o te, o li-, te możemy już usunąć.
Na Ateny nigdy przedtem nie czułem przeprzeznaczenia.
I to powinno wystarczyć. No piętnaście rzeźb do sprzedania to jest masakrycznie dużo pieniędzy. Wróg się zbliża.
Czy ktoś widział moją włócznię? Jak mogę być
Przystań tier. Będziemy mogli zrobić tiery. Fajnie, to się może przydać do pokonania przeciwnika. Udało się bronić Ateny, bardzo dobrze, bardzo fajnie. Eee, tutaj możemy zrobić właśnie w ten sposób. Opa. Port. Dodatkowy port. To powinno nam ułatwić tutaj robienie tier. Tutaj dwie tiery, to tutaj trzecia. O, będzie ok. Jeszcze tutaj możemy zrobić jedną, dwie, trzy nawet. To może być bardzo dużo tier z tego.
Zbudujcie mi stos, abym mógł smażyć.
Myślę, że jedną możemy już zacząć budować. Tak, jedna przystań tier. Tym razem zapłacimy, przekupimy naszych wrogów, bo chcę, bo chcę, bo chcę, bo chcę, bo chcę mieć wojsko pełne, w pełni gotowe, żeby zaatakować e, Spartę. To tak strasznie słabo idzie nam. Bardzo słabo nam idzie. No tutaj jeszcze te dwa, dwie zbroje, będziemy mieli jeden quest wykonany. Hmm.
Zstąpiłem właśnie z Olimpu. Więcej dowiesz się o człowieku po godzinach gry niż po
Zapłacimy wam. Tutaj zrobimy tak. E, przedłużymy to trochę dzielnicę o kilka kratek, jakoś tyle wystarczy. Nie, to. Punkt naprawczy oczywiście. Pięknie, cudownie, najlepiej. I powiedzmy trzy zbrojownie jeszcze. To wystarczy w zupełności. Zrobiłem trzy zbrojownie, bo trochę za wolno działają. Za mało dają nam zbrojownie. A tutaj zrobimy jeszcze winiarnię. O, ile tej A T nie potrzeba? trzydzieści płyty manulu. szesnaście, tutaj siedem. Potrzeby, a nie, mamy. Mamy siedemnaście, dobra, to powinno być ok. osiem dostaniemy w przyszłym roku, więc już nie kupujemy. Dobra. E, co się stało? Czemu? Hmm.
Czy ktoś widział moją włócznię? Jak mogę być strażnikiem bez...
Mamy spore e, zapotrzebowanie teraz na, na nowych ludzi. To damy runo. Rozprzestrzenimy runo, to powinno nam pomóc.
Tutaj potrzeba oczywiście jakiegoś, jakiegoś teatru na przykład. Więc go postawimy. osiem płyt marmuru mamy full. Wszystko co potrzeba.
Zstąpiłem właśnie z Olimpu.
Parki możemy tak budować, bo przez parki mogą sobie przejść ci ludzie. Bez problemu. O, zaczynam brązu brakować.
Zbudujcie mi stos, abym mógł wzmawiać na przyjaciół.
No dobra, zrobimy sobie jeszcze tutaj trzy. Trzy będzie ok. No świetnie. Zbroje będą gotowe za chwilę. Achilles możemy go wezwać, więc go wezwijmy. Klik. Jak Achilles przyjdzie, wyruszymy na Spartę i zakończymy odcinek po zdobyciu Sparty.
Twoja próba wezwania straszliwego Achillesa zakończyła się sukcesem.
Doskonale, doskonale, doskonały Achillesie. Więc Achillesie, walcz, zniszcz Spartę. Mam nadzieję, że to wystarczy, a jak nie, no to trudno. A tych ludzi możemy jakoś za... zająć pracą inną, na przykład jeszcze damy kilka odlewni. Tutaj możemy sprzedać też uzbrojenie. dwanaście uzbrojenia to nie jest dużo, więc śmiało podbiliśmy Spartę. Duże straty czy nie? O, to jest pytanie. Jeszcze kloce drewna dostaliśmy cudownie. Eee, Sparta, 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 Sparta. Eee, duże straty najpierw. Duże straty, straty sprawdzam zawsze w ten sposób. Straty są dosyć spore, bo pięciu straciliśmy żołnierzy w każdym oddziale, więc walka dla Knossos będzie dosyć ciężka, no ale nic, to będzie już w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.